Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy na temat ekonomiczny oczywiście, o finansowym stanie Rosji, ale e, ja, ja po prostu zobaczyłem takie wiadomości bardzo ciekawe, bardzo dziwne. Ja myślałem, że to tylko, wiecie, to po prostu coś tam e, rozmawiają. Zazwyczaj taka ukraińska propaganda często o tym mówią, że o, w Rosji, jak w Związku Radzieckim, będą takie kartki dla jedzenia, żeby ich dostać można było jakby za darmo, bo ludzie po prostu nie mają pieniędzy. I no, często, często w ciągu tych trzech, trzech lat zawsze o tym mówili, że o, no za chwilę już będą Rosjanie dostawać takie kartki i tak dalej. Talony oni jeszcze nazywają się, jakby w Rosji taka nazwa im u nich była. No i o co chodzi? Kilka dni temu na żywo burmistrz Kaliningrada, tam mer Kaliningrada, odpowiadał na pytanie e, mieszkańców obwodu kaliningradzkiego, czyli królewskiego. I bardzo duże, bardzo dużo pytań było i w komentarzach pod e, tym wideo też bardzo, bardzo dużo ludzie mówią, patrzcie, u nas tu problem, patrzcie, u nas tu problem, tutaj coś nie pracuje, tutaj coś nie działa, tutaj za drogo, tutaj za tanio. <laughs> I no i narzekali oczywiście i czekali na jego odpowiedź. I tak samo było takie pytanie, a, no, co robimy teraz z tym jakby kosztem, z, te, z tej ceną na jedzenie zwykłe. Nie chodzi tutaj o jakieś tam, nie wiem, tam e, delikatesach, nie wiem <laughs> jak to po polsku, ale no, zwykłym jedzeniem, chleb, jeszcze coś tam, masło i jak, jak to, jak, no, po prostu ludzi, nie wszyscy mają pieniędzy na to. I on powiedział, że tak, e, trzeba to rozwiązać, ten problem. Ale dlaczego w ogóle Królewiec, dlaczego Kaliningrad? Bo cała Rosja jakby e, no, ma taki stan ekonomiczny bardzo ciężki, ale, ale w Królewcu jakby więcej problemów. Wszystko związane z tym, gdzie znajduje się ten Królewiec, Kaliningrad, tak? Bo w Rosji, cała Rosja, oni tam produkują, oni tam sprzedają i oni tam jakby żyją i w porządku. Ta, nie wiem, logistyka po rosyjsku tak się nazywa, że ona jakby tylko w Rosji. Tutaj na przykład wcześniej mogli tam pociągiem lub e, samolotem, nie wiem, e, dostawać, e, obwód kaliningradzki mógł dostawać różne jedzenie, jeszcze coś. Teraz samoloty z początku wojny, oni już nie mogą e, jakby latać w taki sposób, jak oni robili wcześniej. O! Sąsiad zdecydował, że najlepszy czas dla tego, żeby zacząć remont o dziewiątej rano. No dobra. No i co? A Wszyscy teraz kupują w Kaliningradzie z tego powodu, że samoloty i tak dalej droższe teraz, wszystko, ta logistyka teraz kosztuje więcej niż wcześniej, to było do na przykład do wojny. I oczywiście jedzenie i wszystko to, co związane w ogóle z produkcją, teraz też droższe. A pensja taka sama. Jakby ludzie teraz nie dostają więcej pieniędzy. I tak samo wcześniej jeszcze do wojny oni mogli podróżować do Polski, mogli kupować spożywki i tak dalej, w, po prostu niektórzy nawet taniej niż w Rosji. Jakość oczywiście była lepiej, a teraz oni nie mogą ani w Polsce kupić, ani z Rosji taniej kupić, bo logistyka teraz z Rosji kosztuje więcej. Po prostu burmistrz zdecydował, że zrobimy takie niebieskie cenniki, czyli on zadzwonił do wszystkich tych firm prywatnych, które robią na przykład chleb lub coś jeszcze. I oni podpisali taką umowę, gdzie było napisane, że ta, te firmy prywatne, oni zrobią jakby, wiecie co, taka nacenka, tutaj napisane po polsku, minimalną nacenkę na towar. Teraz on zadzwonił do wszystkich i powiedział, minimalne ile możecie zrobić, od, na, no, tak, tak i robimy. Nie trzeba jakieś tam, nie wiem, duży nacenka, tutaj napisano po polsku, na, na, <laughs> robić duży nacenku taką i z tego powodu e, niektórzy artykuły, tam dwadzieścia cztery e, tych artykułów, ale on teraz chce zrobić więcej, mają takie niebieskie cenniki, na którzy, które mogli być więcej, ale um, burmistrz miasta zadzwonił do nich i jakby załatwił te, ten problem. I teraz oni mają niskie ceny, ale zadzwonili i powiedzieli, że no, no tego nie wystarczy. <laughs> Dla nas to wciąż drogo. I no co robimy? I on na żywo, jak powiedziałem wcześniej, powiedział, że
В целом все равно цены растут, и даже если мы цепочку эту вносим, конечно, мы будем останавливать рост цен, но даже при существующих э, ценах на продукцию, то, ну, есть группы, которые, в принципе, себе не могут позволить сегодня покупать э, эту продукцию.
Ogólnie rzecz biorąc, ceny i tak rosną i nawet jeśli wprowadzamy ten łańcuch, oczywiście będziemy hamować wzrost cen, ale nawet przy istniejących cenach produktów są grupy, które po prostu nie mogą sobie dziś pozwolić na zakup tych produktów.
Но это неправильно, да, то есть если у нас зарплаты в реальном секторе э, растут очень значительно, да, то есть в других сферах э, менее значительно растут зарплаты.
To jednak nie jest właściwe. Jeśli pensje w sektorze realnym rosną znacząco, to w innych sektorach wzrost wynagrodzeń jest mniej znaczący.
Поэтому э, вот я принял решение возобновить в регионе в следующем году так называемую э, социальную карту.
Dlatego podjąłem decyzję o wznowieniu w regionie w przyszłym roku tak zwanej karty socjalnej.
Она уже работала здесь очень короткий период, мы ее в следующем году возобновляем, и она будет направлена для, на уязвимые либо социально незащищенные категории граждан.
Już wcześniej była tutaj stosowana, choć przez krótki okres. W przyszłym roku ją wznowimy i będzie skierowana do osób należących do wrażliwych lub społecznie niechronionych grup obywateli.
На эти, на эту социальную карту эти категории граждан могут приобретать необходимые продукты, и это компенсирует как раз стоимость, значит, в сети затратами каждого человека на эту, на эту продукцию.
Dzięki tej karcie socjalnej te kategorie obywateli będą mogły nabywać niezbędne produkty, co zrekompensuje koszty, jakie każda osoba ponosi na zakup tej żywności.
Ну и, естественно, перечень продукции мы тоже расширим.
Oczywiście rozszerzymy także listę produktów. Jeśli chodzi o niebieskie etykiety cenowe, tej idei również nie porzucimy, wręcz przeciwnie, rozszerzymy ofertę tych produktów.
Ну а что касается еще раз голубых ценников, мы эту идею не оставим. Как раз мы э, расширим эту продукцию где-то, по-моему, ну вот сейчас двадцать четыре, будем где-то до тридцати, тридцати шести расширять номенклатуру и будем контролировать также наценку на каждом этапе, что, я уверен, позволит нам э, останавливать рост цен.
Obecnie jest ich dwadzieścia cztery, planujemy rozszerzyć asortyment do trzydziestu sześciu pozycji i będziemy kontrolować marżę na każdym etapie, co jestem pewien pozwoli nam powstrzymywać wzrost cen.
Czyli teraz ludzi, którzy mają na przykład minimalny krajowo oni mają, ale tego nie wystarczy, żeby kupować jakieś tam zwykłe jedzenie, chleb, coś jeszcze. Po prostu jeśli kupujesz na przykład chleb, tam e, kaszę gryczową, tam jeszcze coś, mleko, masło i tak dalej, jeśli nawet tego ci nie wystarczy na cały miesiąc, oni będą, e, jakby po prostu dostaniesz, dostaniesz, chyba wydaje mi się, że takie karty, e, wiecie, jak karty kredytowe, takie debitowe, bankowe <laughs> i po prostu tam będą pieniądze. I możesz skorzystać z tych pieniędzy, oczywiście tam nie będzie dużo, ale e, możesz używać ich na spożywki. I chyba wydaje mi się, że oni będą takie, wiecie, specjalni, jakby nie możesz po prostu dostać tej karty i iść gdzieś, nie wiem, tam w klub, jakiś w bar i kupować tam piwo lub coś jeszcze. Wydaje mi się, że oni będą, jak na przykład mamy takie karty w szkołach, dzieciaki mają karty takie, na których też pieniędzy i oni mogą te kartki używać tylko w sklepach i mogą używać tylko w sklepach, w transporcie publicznym i w szkołach. I tyle. Nigdzie więcej ona nie, nie działa po prostu. No i z tego powodu wydaje mi się, że tutaj też tak będzie. Ale co chciałbym powiedzieć, dodać, że to będzie już od tam następnego miesiąca działać to w Kaliningradzie i wszyscy burmistrze innych miast, oni tak zobaczyli, popatrzyli, co tam w Kaliningradzie i w Dumie Państwowej powiedzieli, że super, świetnie, teraz będziemy robili tak samo i na całej Rosji, bo teraz Inflacja po prostu jakaś kosmiczna po prostu. Ludzie mają zarobki bardzo niskie i wydaje mi się, że jeśli na przykład myślicie, że no dobra, jakiś tam bezdomny lub ktoś jeszcze może dostać takie pieniądze od państwa na zwykłe jedzenie, to nie, nie, nie tylko oni. Bardzo, bardzo dużo ludzi żyją w taki sposób, że oni nie mogą kupić nawet zwykłych spożywek. I co będzie dalej? To wszystko jak w Związku Radzieckim może stać, że ludzie po prostu będą dostawać takie pieniądze darmowe. U państwa teraz nie tak duży pieniądz, żeby płacić wszystkim i żeby tych pieniędzy było jakby, jak to wystarczało. Oni mogą zadzwonić po prostu do tych wszystkich firm prywatnych, na przykład Pięcioreczka, Magnit, czyli tam Biedronka, Lidl, tylko rosyjskie. I po prostu powiedzieć, że przepraszam, takie wysokie ceny nie potrzebujemy, potrzebujemy niżej. Oni mogą powiedzieć, no dobra, jakby w takim razie nie możemy pracować. I tyle. Wtedy państwo rosyjskie może po prostu nacjonalizować. Tak samo jak to było, kiedy tylko rozpoczęli się sankcje, na przykład tam takie fabrycy Renault, jeszcze coś. Oni wcześniej to byli firmy prywatne, ale kiedy oni wyjechali, rosyjskie władze po prostu to nacjonalizowali, tutaj napisane, i teraz to państwowe firmy, a wcześniej byli prywatne. No i tak samo oni mogą zrobić z rosyjskimi firmami też prywatnymi, no i dalej będzie wszystko jak w Związku Radzieckim, w sensie co związane z pożywkami, z tymi. Oni sami będą produkowali, sami będą to robili, no i dalej zobaczymy. Jakby kraj po prostu przygotuje się do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo jak powiedziałem na początku tego odcinka, stan ekonomiczny codziennie niżej, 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 w sensie ludzie nie mogą kupować nic, wszystko droższe teraz kosztuje niż to było na przykład miesiąc temu. Kilka dni temu nagrywałem odcinek, gdzie pokazałem jak, co, co w ogóle teraz droższe, ale <laughs> a, to już nieaktualne, bo jeszcze droższe teraz wszystkie te ceny, na które pokazywałem na tym odcinku. Więc czekamy, czekamy, tak samo czekamy na dwudziestego grudnia, kiedy nowa stawa procentowa będzie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, dziękuję bardzo za to, że jesteście razem ze mną tu, no i do widzenia.